Czytanie z księgi proroka Ezechiela. Wstąpił we mnie duch, gdy do mnie mówił, i postawił mnie na nogi. Potem słuchałem tego, który do mnie mówił. Powiedział mi: Synu człowieczy, posyłam cię do synów Izraela, do ludu buntowników, którzy mi się sprzeciwili. Oni i przodkowie ich występowali przeciwko mnie aż do dnia dzisiejszego. To ludzie o bezczelnych twarzach i zatwardziałych sercach. Posyłam cię do nich, abyś im powiedział: tak mówi Pan Bóg. A oni, czy będą słuchać, czy też zaprzestaną, są bowiem ludem opornym. Prze- przecież będą wiedzieli, że prorok jest wśród nich. Oto Słowo Boże.
Do Ciebie, Boże, wznoszę moje oczy. Do Ciebie, Boże, wznoszę moje oczy. Do Ciebie wznoszę oczy, który mieszkasz w niebie. Jak oczy sług są zwrócone na ręce ich panów, jak oczy służebnicy na ręce jej pani, tak oczy nasze ku Panu Bogu naszemu, dopóki się nie zmiłuje nad nami. Do Ciebie, Boże, wznoszę moje oczy. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się, Panie, bo mamy już dosyć pogardy. Ponad miarę nasza dusza jest nasycona szyderstwem zarozumialców i pysznych pogardą. Do Ciebie, Boże, Wznoszę moje oczy.
Czytanie z drugiego listu świętego Pawła, apostoła do Koryntian. Bracia, aby nie wynosił mnie zbytnio ogrom objawień, dany mi został oścień dla ciała, wysłannik szatana, aby mnie policzkował, żebym się nie unosił pychą. Dlatego trzykrotnie prosiłem Pana, aby odszedł ode mnie, lecz mi powiedział: wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. Najchętniej więc będę się chlubił z moich słabości, aby zamieszkała we mnie moc Chrystusa. Dlatego mam upodobanie w moich słabościach, w obelgach, w niedostatkach, w prześladowaniach, w uciskach z powodu Chrystusa. Albowiem ilekroć nie domagam, tylekroć jestem mocny. Oto Słowo Boże.
Alleluja, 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 alleluja. Pan posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność. Alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy zaś nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze, a wielu przysłuchując się pytało ze zdziwieniem: skąd to u niego, co to za mądrość, która mu jest dana? I takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim.
A Jezus mówił im: tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Oto słowo Pańskie. To, co odkryłem dość późno, muszę przyznać, to, że w chrześcijaństwie chodzi o ktoś, a nie o coś. Nie wiem, jak wy to przeżywacie, czy jak przychodzicie na Eucharystię, to wam chodzi o coś, czy o ktoś. Przepraszam, że tak zniekształcam trochę polski, ale czy chodzi mi o spotkanie z osobą, czy chodzi mi o to, żebym zrobił to czy tamto, wykonał takie czy inne działanie? Czy przychodzę na Eucharystię i mam zrobić co? No, nie wiem, przeżegnać się, powiedzieć takie słowa, których się wyuczyłem, posłuchać Słowa Bożego, usłyszeć kazanie, potem modlić się, przyjąć Eucharystię, przyjąć błogosławieństwo, iść do domu, pozwolić się rozsyłać. Czy macie takie doświadczenie, że spotkaliście kogoś? Czy że wypełniliście te rzeczy, które są przypisane, żeby je wypełnić? Wypełniliśmy, niektórzy mówią wręcz, spełniliśmy obowiązek mszy niedzielnej, nie mamy grzechu, ale czy nie mamy, jeżeli się nie spotkaliśmy? Nie spotkaliśmy się z Bogiem, nie spotkaliśmy się z drugim człowiekiem, z bratem, z siostrą. To, co powiedziałem na początku o Piotrze Jerzym, że on chciał być zawsze bardzo blisko Boga i bardzo blisko drugiego człowieka. Dlatego też tak bardzo kochał Eucharystię. To nie było oczywiste w jego czasach, żeby codziennie przyjmować Komunię Świętą. Trzeba było mieć specjalne pozwolenie, więc się wystarał, żeby je mieć, żeby mógł codziennie uczestniczyć w Eucharystii, bo potem mówił, przez to, że przyjąłem Ciebie, mogę iść do Twoich biednych, żeby spotkać się z nimi, żeby przynieść to błogosławieństwo, które tutaj otrzymałem. Papież Jan Paweł drugi nazywał go człowiekiem błogosławieństw. Ale można rzeczywiście, i to jest pułapka dla każdego, każdej z nas, że na pierwsze miejsce wyjdzie to, co robię, a nie spotkanie. Bardzo często spotykam takich ludzi, którzy mi mówią, już dawno się nie spotkałem czy nie spotkałam z Bogiem. Już dawno nie spotkałam na swojej drodze, nie spotkałem człowieka. Mam wielu znajomych, bywam w różnych miejscach, robię różne rzeczy, ale w nich nie chodzi o to, by się spotkać. I to jest ważne, żeby sobie zadać to pytanie, czy ja chcę się dzisiaj spotkać z Bogiem i z człowiekiem. A jeżeli już odpowiemy tak, tego chcę, to jak sobie wyobrażam to spotkanie, albo może lepiej powiedzieć, o co w tym spotkaniu miałoby chodzić. Że chcę się spotkać z Piotrem Jerzym i o co w tym spotkaniu ma chodzić. Przyznam, że jestem zachwycony, nie pierwszy raz w moim życiu, tym, jak Słowo Boże odpowiada na nasze potrzeby. Te czytania, które dzisiaj przeczytaliśmy, usłyszeliśmy, one przypadają normalnie na tą niedzielę. Nie na wspomnienie Piotra Jerzego. Ale wydaje mi się, znakomicie pasują i jednocześnie tłumaczą to, o czym ma chodzić w tym naszym dzisiejszym spotkaniu. Słyszymy już w pierwszym czytaniu z księgi proroka Ezechiela, zwłaszcza ostatnie zdanie do mnie mocno dociera. Czy będą słuchać, czy też zaprzestaną, są bowiem ludem opornym, przecież będą wiedzieli, że prorok jest wśród nich. I widzimy w Ewangelii, jak Jezus mówi, tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. Jak znamy życiorys błogosławionego Piotra Jerzego, to on bez wątpienia był lekceważony w swojej rodzinie. Jego ojciec był politykiem, był senatorem, był ambasadorem w Berlinie, był też właścicielem gazety La Stampa, był niewierzący. Jego mama była artystką, malarką. Gdy zobaczyli, że na pogrzeb przyszły tysiące ludzi i to biedaków, a to była naprawdę zamożna rodzina, to ojciec tylko powiedział do żony: nie znaliśmy naszego syna.
Chyba nie muszę tłumaczyć, że pogrzeb to nie jest najbardziej atrakcyjna impreza, na którą można się udać. A jeżeli ktoś poświęcił swój czas, mimo że Piotr Jerzy umarł nagle, w sposób dość cichy, samotny, więc wszystko się rozchodziło tylko pocztą pantoflową, że jest pogrzeb i tyle osób się o tym dowiedziało i tyle osób chciało w tym pogrzebie uczestniczyć. Musiał być to ktoś dla nich ważny. On, gdy umierał, miał dwadzieścia cztery lata, więc tą posługą wśród biednych zajmował się około czterech lat. Ilu ludzi musiał w tym czasie spotkać, że tylu przyszło? I jakoś znaczące jest to spotkanie. Kim on musiał być, jakim on musiał być człowiekiem, że tak ludzie do niego lgnęli. Mnie osobiście to tłumaczy to, że był synem świętego Dominika. O świętym Dominiku, bo on był tercjarzem dominikańskim, mówi się, że ta gwiazdka, z którą nad czołem Dominika się go przedstawia, że ona znaczy między innymi to, że jak święty Dominik robił correctio fraterna, czyli upominał brata, to ten brat czuł się potem bardziej szczęśliwy niż był przed. I to jest dar proroczy, że prorok, nawet gdy mówi trudne słowo, ty po tym słowie czujesz się podniesiony, czujesz się pobłogosławiony, czujesz się zbawiony. Bo nie mówi po to, żeby cię przekreślić, bo nie mówi po to, żeby cię potępić, ale żebyś miał życie i żebyś miał życie w obfitości. Piotr Jerzy to był człowiek, który żył pełnią życia, żył obfitością, był bezkompromisowy. I jeżeli chodził po górach, to na całego. I szedł tam cały i patrzył na to, co się dzieje. Nie? Mówił, żeby zawsze wzwyż. To jest zawsze dla nas taki rachunek sumienia, czy ja tak żyję? Czy rzeczywiście jak coś wyznaję, jak coś mówię, że w to wierzę, to ja za tym cały idę. Czy kończę w pół kroku? Ja mówię to z całą świadomością, biję się tu w piersi, bo jeżeli to zdanie o jego ojczyźnie i wśród swoich krewnych i w swoim domu, że prorok jest lekceważony, to dotyczy to bardzo mnie. Widzicie na pierwszy rzut oka, jak ja wyglądam. No raczej nie jestem człowiekiem gór. Prawda?
Więc jakby ja mam poczucie, że ja za nim nie nadążam, że to jest mój brat, dominikanin, ale ja za nim nie nadążam. Ja nie mam szans. A co tam mówić w sensie fizycznym chodzenia po górach? Ja przyjechałem do was z Łodzi, z klasztoru Piotra Jerzego Frassatiego, bo takie ma imię nasz klasztor. I głoszę tutaj o nim. Ale wiem, że u nas w Łodzi nie ma mszy, żeby o nim głosić dziś. Może ja, jakby mnie tutaj ojciec Lech nie zaprosił, też bym o nim dzisiaj nie powiedział ani słowa. Mówię to też widząc, jak my możemy być daleko, mimo że jesteśmy blisko. Dokładnie to może się dziać, co czytamy dzisiaj w Ewangelii. Możemy być bardzo blisko, możemy przychodzić do kościoła, poświęcać czas na modlitwie, a tak naprawdę wcale nie przyjmować tego błogosławieństwa, które na nas czeka. Że przychodzi Jezus do Nazaretu z wszelką łaską, z wszelką mocą, z całą miłością, chce głosić, chce uzdrawiać, czynić cuda, a spotyka się z lekceważeniem i nie mógł tego zrobić. Ta zadra jest w każdym z nas. To nie tylko dotyczy Dominikanów. Jakbym was po prostu spytał, patrzycie na błogosławionego Jerzego Frassatiego, słyszycie, co my tutaj opowiadamy z ojcem Lechem i myślicie tak, tylko błogosławiony, nie święty. No jak taki Pier Giorgio ma się do świętego Franciszka? No stygmatów nie ma. Nie jest takim patriarchą jak święty Dominik, święty Benedykt, no, święty Ignacy. Żadnych ćwiczeń duchowych nie. Niczego nie wniósł, nie jest doktorem Kościoła jak święty Tomasz z Akwinu. Bardzo łatwo o lekceważenie. A tak mocno przychodzi do mnie to zdanie z Biblii: kto przyjmuje proroka jako proroka, nagrodę proroka otrzyma. Dzisiaj błogosławiony Piotr Jerzy jest prorokiem dla mnie, dla ciebie.
Jak mamy go przyjąć? Kto to jest prorok? Prorok to nie jest ten, który przewiduje przyszłość. Prorok to jest ten, który mi mówi prawdę o moim życiu. I on dzisiaj przychodzi, staje przed nami, żeby pokazać mi prawdę o moim życiu. Kim jestem i co mam robić. Zadajecie sobie takie pytanie? Kim ja właściwie jestem? Co mam robić? Nie jestem w stanie tego zobaczyć sam. Potrzebuję proroka, który mi to pokaże. Tylko czy ja tego pragnę? Czy ja daję mu miejsce, żeby on mi powiedział, żeby on mi pokazał, kim ja jestem i co mam robić? To jest niesamowite. Młodość ma swoją siłę niezbywalną. U nas tak się mówi u Dominikanów, nie wiem jak u Franciszkanów, że najmądrzejsi są nowicjusze. Ja przyznam, zachwycam się młodymi ludźmi. Uważam, że nie dorastam wielu, których Pan Bóg postawił na mojej drodze, nie dorastam do pięt. Jak sobie przypominam takiego Huberta, dwadzieścia dwa lata, którego spotkałem, który zorganizował rekolekcje dla tancerzy hip-hopowych i mówi do mnie: ojcze, czy mógłbyś przyjechać na tę rekolekcję i powiedzieć? To samo powiedziałem, co wam. Widzisz, jak ja wyglądam, Hubert? Co ja mam wspólnego z tańcem hip-hopowym? On tylko powiedział: ojciec czuje muzę, to wystarczy. I on, mając dwadzieścia dwa lata, zorganizował te rekolekcje dla kilkudziesięciu osób. Musiał zorganizować dom rekolekcyjny, księdza. Musiał zorganizować te lustra, całą ścianę, przed którymi oni te tańczą. Breakdance'y, poppingi, jazzy i hip-hopy inne, breakdance'y, prawda? Oni jakby to wszystko ogarnął, D J-ów, zespół uwielbieniowy, wszystko to gość ogarnął. I mówi do mnie co? Ojcze, musi być droga krzyżowa. Ja mówię, ale jak to się ma do tańca hip-hopowego? Droga krzyżowa. On mówi, musi być, bo my myślimy ciałem. Okej. Robimy drogę krzyżową, to było w Czernej, pod te góry, tam w tym lesie, ciągamy się. Były dwie dziewczyny na wózkach. Ja kurczę, nie najlepszy chyba pomysł dla nich.
Cioramy te wózki po tym lesie. Okej. Tylko widzę tego chłopca, dwadzieścia dwa lata. Ma te teczki pod pachą, te segregatory z tymi umowami, z tym wszystkim, co on tu załatwiał. Idzie na tą drogę krzyżową z tym, ale widzę, że są schody i trzeba te wózki teraz przenieść. I on jest pierwszy, który odkłada te wszystkie teczki i nosi te wózki. Ja mówię, Hubert, <clears throat> to jest kilka poziomów za wysoko jak dla mnie. W czym ja tu uczestniczę? Że wezmę z naszej dominikańskiej półki. Są młodzi bracia. My oczywiście starsi ojcowie. Nosy do góry. Dowiedziałem się, że bracia na ferie swoje zimowe, które mieli po sesji, pojechali do Bolonii. Oni już umieją wykombinować najtańsze bilety, że to pod Kraków drożej pojechać niż tam polecieć do Bolonii. I pytam ich, no, słyszałem, że byliście w Bolonii. No tam byliście pewnie u ojca naszego Dominika, tam jest grób świętego Dominika, cela, w której on umarł. Mówię, co? Spotkaliście tatę? I jeden z nich mówi, tak, ojcze. Jak już wyjeżdżaliśmy, poszliśmy tam do tej celi, gdzie on umarł, żeby się pomodlić, pożegnać tak na piętnaście minut. Tak zaczęliśmy się modlić i wyszliśmy po dwóch i pół godzinie. Aha. Z całym szacunkiem, w moim pokoleniu to nie jest możliwe. Kto tu się od kogo uczy? Kto tu komu Boga pokaże? Ja tak się cieszyłem, jak wczoraj tu była noc czuwania. Nie byłem na nocy czuwania nie wiem ile lat. I nie znaczy, że byłem na całej, bo nie dałem rady. Byłem zryty, przyznam, jak wczoraj tu przyjechałem, a wiedziałem, że mam cały dzień kazań. Ale znów się złapałem na tym, że chodzi mi o coś, a nie o ktoś. Cały czas ten temat. Czy mi chodzi o Pana Boga, czy mi chodzi o drugiego człowieka? Temu mojemu bratu chodziło. Ja potrzebuję się ciągle nawracać, bo ciągle się łapię na tym, że znów daję się oszukać i kończę na coś, a nie na ktoś.
Jeżeli was zachęcam dzisiaj do tego, byście przyjęli proroka jako proroka, to chcę wam obiecać, że jak przyjmiecie Jego, nie tylko, że posłuchacie o Jego życiu, jakim był, pozachwycacie się, nie. Jeżeli przyjmiecie Jego, to On przyjmie was i powie wam, kim jesteście i co macie czynić. Bardzo tego potrzebujemy, żeby Duch Święty w ten sposób do nas przyszedł, żeby w ten sposób nas przeniknął. Skończę jednym zdaniem, bo nie chcę już przedłużać. Pamiętam, jakie usłyszałem i kiedyś opowiedziałem pani Ani, która już w podeszłym wieku, spotkałem ją w szpitalu. Miała już ponad osiemdziesiąt lat, ale była tak młoda duchem. I mówi, będę niedługo, ojcze, umierać. Tak myślę, co ma być napisane na moim grobie. Ja mówię do niej, przeczytałem ostatnio u Piotra Jerzego Frassatiego takie zdanie. Przyszłość jest w ręku Boga i lepiej być nie może. Ona tylko powiedziała, niech ojciec zadba, żeby to było na moim grobie. I jest. Przyszłość jest w ręku Boga i lepiej być nie może. Jeżeli przyjmiecie proroka jako proroka i usłyszycie słowo, które Bóg chce przez Piotra Jerzego wypowiedzieć o waszym życiu, to nie martwcie się. Wasza przyszłość będzie w ręku Boga i nie może nas spotkać nic lepszego. Amen.